Eee, hejka, hejka, cześć, witam was serdecznie. Tu mój pierwszy live'ik na nie, myślę, że się będzie podobać. Tak więc wszystkiego dobrego wam życzę, dobrego popołudnia. Eee, no i cóż, ja się przy okazji zapoznam z funkcjami, także właśnie. No więc witam, witam, witam i wszystkiego dobrego wam życzę. Tutaj będę czasami właśnie robił live takie próbne. Witam pierwszą osobę. Hejka, hejka, cześć, cześć, cześć. Hmm, także trochę się różni. Dotychczas na innych aplikacjach robiłem live'y, teraz po raz pierwszy. Także hejka, hejka, pozdrawiam. Patrzę właśnie, y, jakie tu mamy opcje, jakie funkcje. Także dobra, mamy udostępnienie, mamy mikrofon. Czy osoba, która jest u mnie jako widz, może coś napisać na czacie, że tak powiem właśnie? To byśmy zrobili próbę. Tu, tu, tu. Także dobra. Witam, witam, witam. Mhm. Dobra, jestem ja. Także łoki. Także nieźle. Dobra, jak będę miał czas wolny, to będę live robił, że tak powiem. Tylko właśnie pytanie, jak mnie tam widać, jak mnie tam słychać. Także dobra. Witam serdecznie, pozdrawiam i tak dalej. No dobra, to przyjemnego popołudnia życzę. Patrzę, co my tu jeszcze mamy. Dla osoby, która jest, towarzyszy na live'ie. Także okej. Okay. Pozdro serdecznie. Więc pierwsze koty za płoty. Pierwszy mój live'ik na YouTubie. Także dobra. No cóż, ja mam dzięki za odwiedziny.